Mezoterapia jest świetnym działaniem przeciwstarzeniowym na skórę. Im wcześniej zaczniemy, tym lepsze efekty długofalowej poprawy jakości skóry możemy uzyskać. Hydro Deluxe jest wyjątkowy pod tym względem, że ma dodatek hydroksyapatytu wapnia. Żaden inny preparat do podania śródskórnego nie posiada takiego składu jak neauvia Hydro Deluxe, dlatego te efekty też różnią się od innych mezoterapii obecnych na rynku. Możemy spodziewać się w krótkiej perspektywie poprawy nawilżenia skóry, a w dłuższej perspektywie jakości, lepszej jakości skóry w obszarze, w którym zastosujemy serię mezoterapii.